Niedzielę dwunastego października. Za wszystko dziękujcie Bogu, taka jest bowiem wola Boża względem was w Jezusie Chrystusie, wiarą uzdrowionego cudzoziemca. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, padł mu na, na twarz u jego nóg i dziękował mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czyż nie dziesięciu zostało oczyszczonych, gdzie jest dziewięciu? Czyż się nie znalazł nikt, kto by wrócił oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowa Pańskie. Komentarz. Trąd, straszna choroba skazująca człowieka na powolne umieranie, i to nie w domu rodzinnym czy hospicjum, ale absolutnie poza społecznością ludzi zdrowych, marginalizacja życia i wyrok śmierci. Od takiej choroby mógł tylko zwolnić tylko Bóg. Stąd dziesięciu trędowatych żyjących w zamkniętej społeczności gdzieś na pograniczu Galilei i Samarii zastąpiło, zastąpiło pewnego razu drogę Jezusowi, zachowując odpowiednią odległość, wołało błagalnie: Jezusie Mistrzu, ulituj się nad nami. Kazał im iść pokazać się kapłanom w Jerozolimie. Zbył ich? Nie. Ale zgodnie z prawem mojżeszowym to w gestii kapłana było stwierdzić, czy dana osoba jest już zdrowa, czy jeszcze nie. Kapłan zatem nie leczył, nie uzdrawiał, on wyłącznie stwierdzał stan zdrowia. Jednakże, żeby iść do Jerozolimy, trzeba być zdrowym i wolnym od trądu. Jezus zażądał więc od nich głębokiej wiary, wiary, że warto się wybrać się w tę pozornie bezsensowną pielgrzymkę. W drodze wszyscy zostali oczyszczeni, ale tylko jeden wrócił, by podziękować. A był to w dodatku Samarytanin, w oczach Żydów godny pogardy, nienawidzony i permanentnie nieczysty. Tylko on powrócił, by oddać chwałę Bogu. Jakże często gorąco błagamy Boga o wysłuchanie naszych próśb, a gdy się to stanie, zapominamy powiedzieć Mu nawet zwykłe dziękuję. Może nam brakuje i wiary, ale jakże często brakuje nam po prostu wdzięczności. Dziękuję. Niedzielę dwunastego października. Za wszystko dziękujcie Bogu, taka jest bowiem wola Boża względem was w Jezusie Chrystusie, wiarą uzdrowionego cudzoziemca. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom.